Dziś jak myślimy o wakacjach, to przychodzą na myśl chodzenie po górach, opalanie się na plaży na rajskiej wyspie albo zwiedzanie atrakcji turystycznych. I choć trwają tydzień, a może dwa, płacimy majątek, ale zasłużyliśmy sobie. W czasach Rzeczpospolitej Szlacheckiej wakacje mogły już potrwać kilka lat, a polscy szlachcice marzyli o odwiedzeniu króla albo o wspinaczce na szczyt piramidy. Zamożni nie potrafili zagrzać miejsca na dłużej, spędzali pokaźną część życia w karecie, w podróży, w ciągłym ruchu. Ich wakacje potrafiły trwać niekiedy dwa albo i trzy lata. Majętni odwiedzali majątki. Schorowani trafiali do leczniczych wód, a spragnieni intryg dworskich ruszali do stolicy. Ciekawi świata trafiali do obcych krajów, a co bardziej religijni pielgrzymowali do Ziemi Świętej. W czasach Zygmunta trzeciego Wazy nikt nie mówił, że wybiera się na wakacje. Wieloletnią wyprawę nazywano peregrynacją, a peregrynujący się w nią udawali w celach naukowych, zbawiennych albo żeby nabyć charakteru. Siedemnastowieczni wczasowicze musieli liczyć się z wieloma przygodami, mogli być świadkami miejscowej egzekucji, trafić na wybuch wojny albo jakiejś zarazy, a bandyckie napady czy karczemne awantury były ich chlebem powszednim. Żeby poznać atmosferę tamtych czasów, warto przeczytać książkę Krzywdę Pawła Rzewuskiego. Ta pasjonująca powieść historyczna z elementami horroru daje możliwość poznania siedemnastego wieku, jakiego jeszcze nie poznano. Książka przedstawia dwóch wędrowców, niewidomego szlachcica i jego milczącego towarzysza. Szlachcic w karczmach i zajazdach dzieli się opowieściami o Stanisławie Wróblewskim herbu Krzywda, który przemierza Rzeczpospolitą, stając się raz bohaterem, raz świadkiem wydarzeń budzących grozę. Jest tu wszystko, od sejmiku, który kończy się krwawą łaźnią, po nieszczęśliwą miłość na granicy z Siedmiogrodem. Waszmościowie, jeśli wam ojczyzna miła, krzywda wam się nie stanie, jeśli klikniecie w link pod filmem. Do popularnych podróży należała zagraniczna wyprawa, żeby zdobyć wiedzę, wykształcenie i standardy zachodnie. Do połowy siedemnastego wieku taka podróż była obowiązkowa dla magnackich synów, nawet tych średnio zamożnych. Ówczesna Europa oferowała ponad sześćdziesiąt uniwersytetów, gdzie pośród tych najpopularniejszych, czyli tych chrześcijańskich, największą renomą cieszyły się uczelnie w Paryżu, Padwie, Bolonii czy Innsbrucku. Dla protestantów uczelnianymi Mekkami była Genewa, Heidelberg czy słynna Wirtemberga. Do Padwy wybrał się poeta i humanista Klemens Janicki. Biskup warmiński, pisarz i sekretarz króla Zygmunta pierwszego Starego, Marcin Kromer, studiował w Padwie i Bolonii. O kanclerzu wielkim koronnym Jerzym Ossolińskim można powiedzieć, że był wiecznym studentem. Studiował w belgijskim Lowanium, w Anglii, Paryżu, Orleanie, Padwie, Bolonii, Rzymie i Neapolu. Jan Zamojski, kanclerz wielki koronny i hetman wielki koronny, studiował w Paryżu, Strasburgu i w Padwie. Przy okazji Padwy warto zaznaczyć, że była wyjątkowo popularną destynacją Polaków doby szesnastego wieku. Z danych wynika, że naszych rodaków studiowało tam wówczas około tysiąca, z czego potem karierę zrobiło trzydziestu siedmiu biskupów, dwudziestu czterech kasztelanów czy czternastu wojewodów. No i niewątpliwie karierę zrobił Jan Kochanowski, poeta nadworny Stefana Batorego i sekretarz królewski Zygmunta drugiego Augusta. Wyjazdy zagraniczne niektórym służyły, by pozyskać wiedzę polityczną czy wojskową, ale także by nawiązać odpowiednie znajomości. Osiem lat przed objęciem tronu Władysław czwarty Waza, syn króla Zygmunta trzeciego Wazy, tak peregrynował, że uczestniczył w jednym z najważniejszych zwycięstw armii hiszpańskiej w wojnie osiemdziesięcioletniej, w oblężeniu niderlandzkiego miasta Bredy. Znany z Sienkiewiczowskiej trylogii dowódca wojsk konnych, ojciec króla polskiego Michała Korybuta, Jeremi Wiśniowiecki, peregrynował do Niderlandów, aby zapoznać się z zachodnią wiedzą wojskową. Marszałek Sejmiku Rawskiego i pamiętnikarz Jan Chryzostom Pasek peregrynował w celach religijnych. Wybrał się na pielgrzymkę, bo złamał obietnicę małżeństwa w Danii. Najsłynniejszym podróżnikiem doby szesnastego wieku był Mikołaj Krzysztof Radziwiłł, marszałek nadworny litewski, któremu zgodnie z legendą król Zygmunt August nadał przydomek Sierotka. Po tym jak król go zobaczył płaczącego w niemowlęctwie. Mikołaj Krzysztof Radziwiłł peregrynował do Ziemi Świętej, Jerozolimy i Egiptu. Także trafił do Bliskiego Wschodu. Jako jeden z pierwszych Polaków wspiął się na piramidę Cheopsa, konkretnie w sierpniu tysiąc pięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Wejście na szczyt piramidy zajęło mu półtorej godziny. Łącznie zwiedził siedemnaście piramid i podziwiał Sfinksa, choć podziwiał to mocne słowo. Wielki Sfinks z Gizy był w tamtym czasie prawie cały zakryty piachem i monolityczny posąg raczej mu się nie spodobał. Za to spodobały mu się dwie egipskie mumie i chciał je koniecznie przywieźć ze sobą do kraju. Zadanie nie należało do łatwych, ponieważ Turcy stanowczo sprzeciwiali się wywozowi, obawiając się, że chrześcijanie odprawiają z mumiami czary. Mimo to Sierotka postanowił przemycić je na statku, ale pokonując Morze Śródziemne, statek trafił na burzę i ulegając namowom towarzyszącego mu księdza, wrzucił obie mumie do morza. Zbieranie pamiątek nie należało do rzadkości. Książęta i królowie tworzyli swego rodzaju gabinety osobliwości, gdzie zbierali antyczne manuskrypty oraz autentyczne, jak możemy się domyślać, diabelskie zęby czy kości smoków. Turystyka szesnastego i siedemnastego wieku niewiele wspólnego miała z rozkoszowaniem się pięknem przyrody czy leniuchowaniem nad wodą. Dzisiaj góry wzbudzają ogromne zainteresowanie. W tamtych czasach było odwrotnie. Wzbudzały lęk. Podróżowanie po górach było karkołomne i niebezpieczne, bo albo wyprawy kończyły się łamaniem osi w powozie, albo powozy lądowały na dnie wąwozu. Szczyty z przyjemnością omijano i jak już to podziwiano wyłącznie z daleka, z bezpiecznego dystansu. Z kolei dla szesnastowiecznej szlachty opalanie się na dwudziestopierwszowiecznej plaży byłoby koncepcją kompletnie niezrozumiałą. W tamtych czasach damy za wszelką cenę chroniły swoje oblicze przed słońcem, a spalona skóra była domeną plebsu i uznawano ją za przejaw prostactwa. Jeśli już coś podziwiać w szesnastym wieku, to miasta, już na pewno te, które obfitowały w rzymskie pałace, katedry i kościoły. I co ciekawe, stosunkowo łatwo było się dostać nawet do królewskiego pałacu, jeśli tylko wyglądało się wystarczająco dostojnie i wręczyło właściwej wysokości napiwek. Książę Świętego Cesarstwa Rzymskiego Bogusław Radziwiłł, podróżujący incognito, trafił takim sposobem na dwór króla Ludwika trzynastego i mógł podziwiać parę królewską w Saint-Germain przy tym, jak zajadali się kolacją. Wyjątkową popularnością wśród siedemnastowiecznych turystów cieszyły się publiczne egzekucje. Mekką takich wypraw podróżnych w tamtych czasach była w szczególności Wenecja, gdzie na stos trafiali zwyrodniali heretycy i grzeszni księża uwodzący zakonnice. Takie eventy do tego stopnia były sensacją, że każdorazowo, kiedy zapowiadano widowisko, ówcześni turyści specjalnie zmieniali swoje plany i modyfikowali trasy swoich podróży, żeby tylko jak najszybciej dotrzeć na miejsce. Jednym z takich turystów był Jakub Sobieski, kasztelan krakowski i ojciec Jana trzeciego Sobieskiego. W tysiąc sześćset dziesiątym został król Francji i Nawarry Henryk czwarty Bourbon zamordowany przez francuskiego służącego i nauczyciela François Ravaillaca. Kiedy Jakub Sobieski dowiedział się o egzekucji królobójcy, zrobił wszystko, co w swojej mocy, żeby trafić na miejsce widowiska, na plac Grève w Paryżu. Niestety ku swojemu rozczarowaniu, kiedy dotarł na miejsce, były tam już tłumy, a mieszczanie zdążyli już za pieniądze wynająć wszystkie najlepsze okna z widokiem na egzekucję. Obrotny Sobieski jednak przypłacił kogo trzeba i z okna podziwiał uroki całego wydarzenia. Jedynie co go w tym wszystkim zszokowało, było to, do jakiego stopnia zamachowiec był znienawidzony. Tłumy liczyły na dłuższy event, ale niestety konie za szybko rozerwały Ravaillaca. Poplecznicy niedawno zmarłego króla wzięli sprawy w swoje ręce, no i mścili się do późnych godzin wieczornych. O tym, że turystyka raczkowała w szesnastym wieku, może świadczyć to, że pierwszy przewodnik turystyczny wydano w tysiąc pięćset pięćdziesiątym drugim.
Ten przybliżał trasy, jakie można było obrać we Francji. Historyczne miejsca nie były popularne, za to można było się dowiedzieć, gdzie znajdowały się pamiątki po Juliuszu Cezarze, gdzie należało nastawić na zbójów i pokrótce przytaczała pyszne potrawy regionalne. Co ciekawe, drogi w tamtym czasie nie były wyposażone w drogowskazy, więc przewodnik musiał opisywać, gdzie skręcić przy którym rozstaju dróg. Jednym z pierwszych przewodników, w którym widniały rozmówki, był ten spisany przez Giuseppe Miselliego, gdzie pierwsze na świecie rozmówki były włosko, francusko, hiszpańsko, niemiecko, polsko, tureckie. Nawet wspomniany Jakub Sobieski stworzył instrukcję dla swoich synów wyjeżdżających za granicę i co ciekawe, przestrzegał między innymi Jana trzeciego przed zadawaniem się z Polakami za granicą, bo większość rodaków na obczyźnie była zła. A jak niektórzy wiedzą doskonale, ta prawidłowość ciągnie się już od przeszło czterystu lat. Jeszcze raz zachęcam do zagłębienia się w lekturę Pawła Rzewuskiego. Krzywda nikomu się nie stanie, jeśli kliknie w link do krzywdy. Dzięki bardzo za obejrzenie, to tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.